Nowe podejścia do zarządzania zespołami rozproszonymi. Zarządzanie zespołami rozproszonymi stało się nieodzowną częścią nowoczesnego biznesu, zwłaszcza w dobie globalizacji i dynamicznego rozwoju technologii. Praca zdalna i hybrydowa stają się coraz bardziej powszechne, a liderzy muszą dostosować swoje podejście do zarządzania, aby skutecznie kierować zespołami rozproszonymi geograficznie. W tym artykule omówimy skuteczne narzędzia i techniki zarządzania zdalnego oraz budowanie zaangażowania i kultury w zespole rozproszonym. Zaprezentujemy wyzwania w komunikacji i współpracy międzykulturowej, przedstawimy przykłady udanego zarządzania zespołami rozproszonymi oraz zastanowimy się nad przyszłością zarządzania zdalnego i rozproszonej pracy. Skuteczne narzędzia i techniki zarządzania zdalnego. Skuteczne zarządzanie zespołami rozproszonymi wymaga wykorzystania nowoczesnych narzędzi i technik, które wspierają komunikację, współpracę i zarządzanie projektami. Jednym z najważniejszych narzędzi są platformy do wideokonferencji, takie jak Zoom, Microsoft Teams czy Google Meet. Umożliwiają one regularne spotkania, wirtualne burze mózgów i szkolenia, co pozwala na utrzymanie spójności zespołu i efektywną komunikację. Kolejnym kluczowym narzędziem są platformy do zarządzania projektami, takie jak Trello, Asana czy Jira. Umożliwiają one śledzenie postępów, przydzielanie zadań i zarządzanie zasobami w sposób przejrzysty i zorganizowany. Dzięki nim liderzy mogą monitorować wydajność zespołu i zapewniać, że projekty są realizowane zgodnie z planem. Narzędzia do współpracy, takie jak Slack czy Microsoft Teams, również odgrywają istotną rolę w zarządzaniu zespołami rozproszonymi. Umożliwiają one bieżącą komunikację, dzielenie się dokumentami i współpracę w czasie rzeczywistym. Dzięki nim pracownicy mogą szybko i efektywnie wymieniać informacje, co zwiększa produktywność i zaangażowanie. Budowanie zaangażowania i kultury w zespole rozproszonym. Budowanie zaangażowania i kultury w zespole rozproszonym jest wyzwaniem, ale odpowiednie podejście może przynieść znaczące rezultaty. Kluczowe jest stworzenie środowiska, w którym pracownicy czują się doceniani i zintegrowani z zespołem. Regularne spotkania wirtualne, zarówno formalne, jak i nieformalne, pomagają w budowaniu relacji i wzmacnianiu więzi między członkami zespołu. Kultura otwartej komunikacji jest również istotna. Liderzy powinni zachęcać pracowników do wyrażania swoich opinii i pomysłów, a także regularnie informować o postępach i decyzjach. Transparentność i otwartość w komunikacji zwiększają zaufanie i zaangażowanie pracowników. Programy rozwojowe i szkoleniowe również przyczyniają się do budowania kultury i zaangażowania. Inwestowanie w rozwój pracowników, oferowanie możliwości awansu i promowanie ciągłego doskonalenia umiejętności zwiększają motywację i lojalność zespołu. Ważne jest również, aby liderzy doceniali i nagradzali osiągnięcia pracowników, co dodatkowo wzmacnia zaangażowanie i motywację. Wyzwania w komunikacji i współpracy międzykulturowej.
Zarządzanie zespołami rozproszonymi często wiąże się z koniecznością współpracy międzykulturowej, co niesie ze sobą specyficzne wyzwania. Różnice kulturowe mogą wpływać na sposób komunikacji, podejście do pracy i oczekiwania dotyczące zarządzania. Ważne jest, aby liderzy byli świadomi tych różnic i umieli je odpowiednio zarządzać. Jednym z wyzwań jest bariera językowa. Nawet jeśli wszyscy członkowie zespołu mówią tym samym językiem, różnice w akcentach i terminologii mogą prowadzić do nieporozumień. Regularne szkolenia językowe i jasno zdefiniowane standardy komunikacji mogą pomóc w minimalizowaniu tych problemów. Kolejnym wyzwaniem jest różnorodność kulturowa w zakresie stylu pracy i podejścia do zarządzania czasem. Niektóre kultury preferują bardziej hierarchiczne podejście, podczas gdy inne cenią sobie większą autonomię. Liderzy muszą być elastyczni i dostosowywać swoje podejście do potrzeb zespołu, promując jednocześnie wzajemny szacunek i zrozumienie. Przykłady udanego zarządzania zespołami rozproszonymi. Istnieje wiele przykładów firm, które skutecznie zarządzają zespołami rozproszonymi, osiągając wysoką efektywność i zaangażowanie pracowników. Jednym z takich przykładów jest firma GitLab, która działa całkowicie zdalnie od momentu powstania. GitLab korzysta z zaawansowanych narzędzi do zarządzania projektami i komunikacji, a także kładzie duży nacisk na dokumentowanie procesów i transparentność. Dzięki temu firma utrzymuje spójność i efektywność, mimo że jej pracownicy są rozproszeni na całym świecie. Innym przykładem jest firma Automattic, twórca platformy WordPress. Automattic również operuje w modelu całkowicie zdalnym, z pracownikami w różnych krajach i strefach czasowych. Firma stawia na otwartą komunikację i regularne spotkania wirtualne, a także organizuje coroczne zjazdy, które pozwalają pracownikom spotkać się osobiście i budować relacje. Przykładem skutecznego zarządzania zespołami rozproszonymi jest również Buffer, firma specjalizująca się w narzędziach do zarządzania mediami społecznościowymi. Buffer promuje kulturę transparentności, regularnie dzieląc się wynikami finansowymi i decyzjami strategicznymi z całym zespołem. Firma korzysta z narzędzi do zarządzania projektami i komunikacji, które wspierają współpracę i zaangażowanie. Przyszłość zarządzania zdalnego i rozproszonej pracy. Przyszłość zarządzania zdalnego i rozproszonej pracy wydaje się obiecująca, zwłaszcza w kontekście dynamicznego rozwoju technologii i zmieniających się oczekiwań pracowników. Coraz więcej firm decyduje się na model hybrydowy, łączący pracę zdalną z pracą w biurze, co pozwala na elastyczność i dostosowanie się do potrzeb zespołu. Technologie takie jak sztuczna inteligencja, A I, rzeczywistość rozszerzona, A R i wirtualna, V R, będą odgrywać coraz większą rolę w zarządzaniu zdalnym. A I może wspierać procesy rekrutacyjne, automatyzować zadania administracyjne i analizować dane, co zwiększy efektywność zarządzania. A R i V R umożliwią tworzenie bardziej immersyjnych i angażujących środowisk pracy, co poprawi komunikację i współpracę zespołów rozproszonych.
W miarę jak praca zdalna staje się normą, liderzy będą musieli rozwijać nowe umiejętności zarządzania i adaptować swoje podejście do dynamicznie zmieniającego się środowiska. Kluczowe będzie budowanie kultury opartej na zaufaniu, otwartej komunikacji i ciągłym doskonaleniu, aby zapewnić długoterminowy sukces zespołów rozproszonych. Podsumowując, zarządzanie zespołami rozproszonymi wymaga nowoczesnych narzędzi, skutecznych technik i elastycznego podejścia. Budowanie zaangażowania, zarządzanie różnorodnością kulturową i wykorzystanie technologii to kluczowe elementy sukcesu w nowoczesnym zarządzaniu zdalnym. Przyszłość zarządzania zdalnego wydaje się pełna możliwości, a liderzy, którzy będą w stanie skutecznie adaptować się do tych zmian, osiągną sukces w dynamicznie zmieniającym się świecie biznesu.